Dysk sieciowy, czyli NAS. W tym odcinku pokażę Wam, z czym to się je. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się tematem serwera NAS, czyli urządzenia, które między innymi pozwala na bezpieczne przechowanie naszych danych, czy to zdjęcia, filmy, czy powiedzmy pliki. I teraz pewnie powiecie, po co wydawać kasę na serwer, skoro mogę skorzystać z darmowego konta w chmurze. Ale tutaj pojawia się kilka problemów. Przede wszystkim darmowe konto w chmurze ma dość małą pojemność, kilka, kilkanaście gigabajtów, a za konto premium przyjdzie Wam dość słono zapłacić. Druga sprawa, moim zdaniem te dane nie są w 100% bezpieczne i zdecydowanie lepiej zaopatrzyć się właśnie w serwer NAS. Do mnie przyjechał Asustor model AS5202T. Jest to bardzo małe urządzenie, którego długość wynosi zaledwie 22,5 cm, wysokość 17 i szerokość 10. Może on pomieścić do dwóch dysków 3,5 lub też 2,5 cala. Maksymalna pojemność, jaką obsługuje, to 20 do 28 terabajtów. Wszystkim zarządza procesor Celerona dwurdzeniowy, taktowanie maksymalne w buście 2,7 GHz oraz 2 GB pamięci RAM DDR4, taktowanie 2400 MHz. Natomiast tą pamięć możemy rozbudować maksymalnie do 8 GB, instalując dwie kości po 4 GB. Co do wyjść i wejść, znajdziemy tutaj m.in. trzy porty USB 3.0, jeden na przodzie, dwa na tyle. Pod te porty podłączyć można nie tylko dyski zewnętrzne, ale chociażby myszkę, klawiaturę, czy też powiedzmy moduł Wi-Fi. Dwa porty Ethernet, każdy z nich 2,5 gigabita, także zdecydowanie szybsze od tych standardowych. Wyjście HDMI 2.0, dzięki temu możemy serwer podłączyć pod telewizor i używać go jako komputera HTPC. O tym będzie mowa w dalszej części tego filmu. Na przodzie oczywiście przycisk zasilający, kilka diod, jak i przycisk do szybkiego backupu, ale o tym też będę mówił za chwilę. No i rzecz bardzo istotna, czyli wentylator na tyle serwera o średnicy 65 mm, który wyciąga ciepłe powietrze na zewnątrz. Aby ten serwer skonfigurować, wystarczy podpiąć do niego zasilanie i kabel, czy też kable Ethernet, które podpinamy później do naszego routera, czy też huba. Oczywiście wszystkie kable i zasilacz dołączone są w komplecie. I jesteśmy gotowi do działania, także teraz za pomocą jakiegokolwiek komputera, czy też laptopa w domu podłączonego pod naszą sieć lokalną możemy to urządzenie skonfigurować. Na początek wchodzicie na stronę accasustor.com i ściągacie program Control Center dla waszej platformy, czy to Windowsa, czy też macOS. Ale jak znacie IP waszego serwera, możecie zrobić to przez przeglądarkę. Następnie instalujecie program na komputerze i skanujecie w celu wykrycia waszego serwera. Jak widać, nasz NAS nie jest zainicjowany i musimy tą czynność wykonać. Do wyboru macie szybką, jak i zaawansowaną konfigurację. Ja pokażę Wam to na przykładzie zaawansowanej. Najpierw tworzycie konto, wpisując nazwę użytkownika, login i hasło. Następnie ustawiacie datę i czas, ale możecie po prostu kliknąć, aby była ona taka sama jak na waszym komputerze.
Przechodzicie do ustawienia sieci, tutaj nie musicie nic zmieniać i klikacie po prostu dalej. Kolejny krok jest dość ważny i dotyczy stworzenia przestrzeni dyskowej. Możecie ustawić dyski jako dwie osobne jednostki lub też stworzyć macierz RAID. W tym konkretnym przypadku dostępny jest tylko RAID 0,1 ze względu na to, że mamy dwa dyski. RAID 0 to mniej bezpieczna opcja, bo w przypadku jak jeden dysk Wam padnie, tracicie wszystkie dane. Za to macie do dyspozycji całą dostępną przestrzeń obydwu dysków. Wybierając RAID 1, powierzchnia zawęża się do pojemności jednego dysku, ale za to w momencie awarii jednego z nich nie tracicie danych. Ja wybiorę RAID 0. Teraz wystarczy poczekać na inicjację. Kolejny krok to rejestracja waszego NAS. Oczywiście w każdej chwili możecie to zrobić później i ja ten krok na chwilę obecną pominę. Teraz wybrać musicie preferowaną usługę, czy NAS ma być do użytku prywatnego, czy też może biznesowego. Ja wybieram konto i usługi prywatne. No i jesteśmy gotowi do działania. Na pulpicie macie, jak widać, sporą ilość ikon, omówię te najważniejsze. W zakładce kontroli dostępu możecie dodawać nowych użytkowników, czy też grupy, tworząc dla nich konta. Dzięki temu członkowie waszej rodziny czy też znajomi będą mogli nimi zarządzać, jednocześnie nie mając dostępu do waszego konta administratora. W zakładce Monitor aktywności możecie podejrzeć, jakie jest zużycie procesora, pamięci, szybkość transferu, czy też sprawdzić ilość wolnego miejsca na dysku. W centrum aplikacji znajdziecie apki, jakie można zainstalować na serwerze, choć część z nich jest już zainstalowana z automatu, jak choćby Asustor Portal, który jest dość istotną funkcją. Dzięki tej aplikacji możecie podłączyć serwer do telewizora czy też monitora i używać go jako komputer HTPC lub zamiast Smart TV. O tym będę mówił w dalszej części tego filmu. Kolejna z automatu zainstalowana już aplikacja to galeria zdjęć. Tam m.in. tworzyć możecie swoje albumy, a później dzielić się nimi z waszymi znajomymi. Bardzo ważnym elementem jest możliwość tworzenia kopii zapasowych. Do wyboru macie możliwość stworzenia backupu na serwerze FTP, lokalnie, na waszym NASie. Ma to rzecz jasna sens tylko wtedy, jak używacie dwóch osobnych dysków. Na nośniku zewnętrznym, czyli powiedzmy dysku USB, czy też innym serwerze NAS. Bardzo fajną opcją jest One Touch Backup. Konfigurując ją i podłączając pod przednie USB dysk zewnętrzny, za pomocą jednego dosłownie przycisku na serwerze możecie stworzyć kopię zapasową. I ostatnia opcja stworzenia kopii to chmura, ale moim zdaniem nie po to kupuje się serwer NAS, żeby na chmurze trzymać nasze dane. I dodam jeszcze, że tworzenie kopii zapasowych możecie także zaplanować, aby robiły się automatycznie. Pod NAS Asustora podłączyć możecie inne urządzenia, jak na przykład dysk zewnętrzny na USB, drukarkę, kartę Wi-Fi, UPS, Bluetooth, a nawet napęd optyczny, czyli naszego NAS przekształcić możemy w mini komputer. Jedną z ważniejszych zakładek, której używać będziecie bardzo często, jest eksplorator plików. Tutaj możecie przerzucać z komputera czy też urządzenia mobilnego choćby pliki, zdjęcia czy filmy, zawsze mając je pod ręką.
W zakładce EZ Sync macie możliwość zrobienia backupu plików, folderów czy też całego dysku z waszego komputera. W tym celu na waszym PC zainstalować musicie Asus EZ Sync, następnie nawiązać połączenie z waszym serwerem i wybrać ustawienia synchronizacji. Do wyboru jest synchronizacja dwukierunkowa z PC na NAS czy też z NAS na PC. Wybieracie folder czy też cały dysk, który chcecie synchronizować, potem docelowe miejsce na serwerze i sprawa załatwiona. Warto wspomnieć także, że NAS Asustora posiada opcję oszczędzania energii. Poza ustawieniami automatycznymi ręcznie możemy wybrać, po jakim czasie dyski zewnętrzne lub też wewnętrzne mają przejść w czas czuwania. Ręcznie także ustawić możemy obroty wentylatora, czy w końcu włączyć, wyłączyć opcję wybudzania przez sieć. I na koniec dodam, że spod poziomu panelu możecie serwer czy to uśpić, wyłączyć lub też zresetować. Jak mówiłem wcześniej, ten serwer NAS, czy też jak to woli dysk sieciowy, można używać jako komputer HTPC. Przypomnę tylko, że zainstalowana musi być aplikacja Asustor Portal. Następnie podłączamy kabel HDMI pod serwer, drugą końcówkę pod telewizor lub też pod monitor i widzimy ekran startowy, w którym zainstalowane jest kilka aplikacji. Te aplikacje zainstalowane są standardowo. Oczywiście możecie doinstalować sobie inne lub też dodać strony, które Was interesują. Także możecie sobie obejrzeć czy to Netflixa, czy też YouTube'a. Jak widać, obraz jest płynny, nic nie przycina. Rzecz jasna mamy dostępną przeglądarkę i surfować możemy po internecie. Co do sterowania tym wszystkim, to możecie użyć klawiatury i myszki, które podłączacie pod wolne porty USB wbudowane w serwer, lub też ściągnąć aplikację mobilną na Wasz telefon czy też tablet i używać tego jako pilota, ale przyznam szczerze, że touchpad, czyli myszka, nie jest zbyt wygodna i zdecydowanie lepiej używa się takiej zwykłej myszki komputerowej. Jak już przy aplikacjach jesteśmy, to warto ściągnąć sobie apkę AI Master. Dzięki niej macie zdalny dostęp do serwera, możecie nim zarządzać. Rzecz jasna dostęp do plików, do zdjęć, czy też powiedzmy filmów. Zrobić można także sobie backup waszego telefonu, czy też powiedzmy tableta. Rzecz jasna aplikacji jest sporo więcej, wystarczy, że w wyszukiwarce wpiszecie Asustor i wyskoczą Wam wszystkie kompatybilne. Także jak widać, nie jest to zwykły dysk sieciowy, który pozwala tylko i wyłącznie na zapisanie i zabezpieczenie naszych danych, ale także służyć może jako centrum multimedialne, czy też centrum rozrywki w naszym domu, no chociażby komputer HTPC. No fajna sprawa także dla gamerów, dla streamerów. Jeżeli chcą te materiały zapisywać sobie na tych dyskach, to nie ma problemu, przy czym nie tracą na wydajności, grając powiedzmy, czy też streamując jakąś grę na swoim pececie. Kilka słów na temat głośności tego serwera. Jak wiadomo, te potrafią dać się we znaki, natomiast w tym przypadku raz, że zastosowałem dyski SSD, które nie generują żadnego poziomu hałasu, a dwa, że sam wentylator jest mega cichy, obraca się on około 700 obrotów na minutę i jest praktycznie niesłyszalny. Nigdy wcześniej nie testowałem serwerów NAS, dlatego też ciężko mi się odnieść, jak ten Asustor wypada względem innych urządzeń tego typu, chociażby pod kątem funkcjonalności czy też ceny. Linka do niego macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.
Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.